No hej, w niniejszym materiale zamierzam trochę popolemizować z fragmentem ostatniego filmu na kanale y, Detektyw Prawdy T V. Y, Swoją drogą zachęcam do zapoznania się z tym kanałem, także do subskrypcji. Ciekawe materiały tam się pojawiają. Na początek y, puszczę ten y, krótki fragment, z którym chcę polemizować, no a następnie odniosę się y, do tego fragmentu ze swoją właśnie polemiką. No dobrze, więc puszczam ten fragment.
Czyli papieża jezuity. Powiedział on ostatnio, że musimy jeszcze raz posłuchać samej ziemi. Czyli wsłuchajcie się w ziemię, w przyrodę, wsłuchajcie się w przyrodę. Pozornie to oczywiście brzmi pozytywnie. Człowiek się powinien czasami wyciszyć na łonie przyrody, ale idziemy dalej. Dziś słyszymy głos stworzenia, wzywający nas do powrotu na należne nam miejsce w stworzonym przez naturę porządku. Stworzonym przez naturę porządku. Natura stworzyła porządek. Abyśmy pamiętali, że jesteśmy częścią tej połączonej sieci życia, a nie jej panami. Ja może tutaj zatrzymam się na chwilę. Bóg dał człowiekowi ziemię do tego, żeby tą ziemią zarządzał, żeby był panem tej ziemi.
Mhm.
Ale ludzie zrzekli się na poczet yy, szatana i jego ludzi.
O.
I dlatego mamy to, co mamy. Natomiast tutaj yy, tak naprawdę yy, kluczowym wyrażeniem jest yy, to, że wzywa nas do powrotu na należne nam miejsce w stworzonym przez naturę porządku. Nie przez yy, Boga, przez Jezusa, tylko przez naturę porządku.
Hmm.
Abyśmy mm, pamiętali, że jesteśmy częścią tej połączonej sieci życia, czyli my jesteśmy częścią, a nie jej panami.
Jej panami.
Nie jesteśmy panami.
No właśnie, więc no, o, rzeczywiście zgadzam się, to znaczy słowa papieża, jakoby to właśnie natura stworzyła porządek, tak, swój naturalny porządek, a nie, że Bóg stworzył, no rzeczywiście te słowa brzmią bardzo tak podejrzanie i new age'owo właśnie, tutaj pełna zgoda.
Jesteśmy
Jeśli jednak chodzi o to bycie panami przyrody, jak to powiedział e, nasz kolega, <laughs> to myślę, że mm, to bycie panami nie zaprzecza absolutnie bycia jej integralną częścią, tak, częścią tej natury. Integralną, przynajmniej w tym wymiarze, no czysto biologicznym, tak? Jest więc prawdą, że jesteśmy, jak to powiedział papież, elementem sieci życia, no bo co? Wiemy doskonale, że jeśli takie choćby pszczoły, tak, padną, to nastąpi efekt domino, na czym mówiąc delikatnie, ucierpimy także my, ludzie, tak?
Więc jest to pewna połączona sieć życia. Oczywiście przesadzający często ekote- ekolodzy, zwani czasami ekoterrorystami, <laughs> oni błędnie powtarzają, jakoby człowiek był jakimś, <clears throat> przepraszam, zagrożeniem dla Ziemi. No, jak to fajnie ujął pewien nieżyjący już komik, George Carlin, Ziemia przetrwała już mnóstwo kataklizmów w swojej historii, a my, ludzie ze swoim tam śmieceniem, plastikiem, truciem, <laughs> nie, nie stanowimy dla niej faktycznego zagrożenia. Oczywiście szkodzenie środowisku naturalnemu no, nie jest obojętne, ale mówiąc obrazowo, jeśli w dalszym ciągu nie znajdziemy kompromisu między tym ekoterroryzmem a ślepym konserwatyzmem, to, to Ziemia jest w stanie zmieść nasz gatunek ze swojej powierzchni. No ale sama Ziemia przetrwa. <laughs> Ostatecznie więc przez niedbałość naszą o planetę, no tak naprawdę stwarzamy zagrożenie dla nas samych. Ziemia natomiast finalnie no poradzi sobie bez nas. Spokojnie, nie? Ale, ale wrócę do tych panów przyrody, panów, tak? Do tego, że mamy tą przyrodą, tą ziemią zarządzać, że mamy ten przykaz od Boga. Otóż rzeczywiście jesteśmy do tego zdolni. Jako ludzie, ponoć sapiens, rozumni, ponoć też zdolni do empatii, co też jest ważne, no mamy potencjał do rozsądnego rządzenia naturą, rozporządzania. Tylko uwaga, kiedy Bóg zwrócił się do ludzi, by ci panowali nad resztą stworzenia? Kiedy to powiedział? Otóż Bóg zwrócił się w ten sposób do ludzi jeszcze przed grzechem pierworodnym, przed tym skażeniem. Zanim więc na świat przyszło skażenie grzechem, no wtedy jeszcze dla ludzi było czymś jasnym, że rządzenie ziemią nie oznacza na przykład, nie wiem, katowania tej ziemi, tak? Nie oznacza pogardy i bezmyślności wobec reszty stworzenia. Panowanie nad ziemią nie oznacza więc tego, że jest ona naszym niewolnikiem. O nie. Jako że jednak człowiek właśnie zgrzeszył, tak? No to również i to panowanie, czyli również władzę zaczął rozumieć w sposób barbarzyński, w sposób zły. Jezus Chrystus powiedział, że, mówiąc trochę inaczej, tam parafrazując, kto aspiruje do władzy, niech stanie się sługą. Tak? Zatem prawdziwa władza oznacza, tak z boskiej perspektywy można powiedzieć, bo Jezus tego nauczał, prawdziwa władza oznacza służbę. Czyli inaczej mówiąc, hojną i altruistyczną opiekę. Skoro jako ludzie mamy więcej określonych możliwości, na przykład tych intelektualnych, no to pod naszą służebną <laughs> władzą ziemia mogłaby oddychać swobodnie. No to tak jak na przykład z posiadaniem psa. Psa można wytresować, ale choć słowo tresura brzmi trochę <laughs> oschle, możemy też dbać o niego, tak? Pies, piesek może czuć się pod naszą władzą bardzo szczęśliwie. A przez opiekowanie się takim zwierzęciem, czyli przez oswojenie, nawet to zwierzę upodabnia się do właściciela, do człowieka. Czyli można powiedzieć, zwierzę jakoby nawet uszlachetnia się. No, w drugą stronę nie jest to możliwe, tak? Pies nas nie oswoi. <laughs> Problem w tym, że pod wpływem grzechu, czyli można powiedzieć pod wpływem tego, że dajemy władzę naszym zwierzęcym, naszym zwierzęcym aspektom natury, pod wpływem tego myślimy o władzy nad ziemią, nad przyrodą w sposób okrutny właśnie. A okrucieństwo, bestialstwo spotyka się z bestialską, okrutną odpowiedzią, reakcją. Także ziemia może tak zareagować. To tak jakbyśmy drażnili, nie wiem, labradora, nie wiem, jaki jest, jaki jest jeszcze tam groźniejszy gatunek psa, zamiast traktować go po ludzki i właśnie oswajać go, tak? Zatem zarządzanie ziemią nie oznacza, że możemy pozwolić sobie na wszystko, tak? Jakobyśmy byli od ziemi oderwani. Bo jesteśmy, jakby nie było, częścią tej sieci. Władza nad stworzeniem to inaczej mówiąc służenie temu stworzeniu na miarę naszych możliwości. Te możliwości, jak i wszystko inne, podarował nam Bóg. Podarował. Bóg, który również dzierży władzę służebną, bo, cytując Pawła, każdemu daje i oddech, i życie, i wszystko. Z miłosierdzia obdarowuje nas rzeczami, które nam służą. O ile posługujemy się też sercem i rozumem, <laughs> no, które zresztą też stanowią dar od Boga. Dlatego, jeszcze raz powtarzam, bycie częścią stworzenia, bycie częścią przyrody, sieci życia, jak to powiedział papież, nie przekreśla bycia panami, rozumianymi jednak w sposób mm, niegrzeszny. No to tyle miałbym do powiedzenia. Cześć i z Bogiem.